Był on jednym z najwybitniejszych polskich malarzy dwudziestego wieku i też jednym z najwybitniejszych współczesnych pisarzy ikon, ale także chrześcijańskim myślicielem, dla którego teologia i sztuka stanowiły nierozerwalną całość. A cieszył go bardzo mocno żywy odbiór jego sztuki, relacje, jakie dzięki niej mógł tworzyć razem z innymi. I jak mawiał, sztuka to jest pewien sposób na wyjaśnianie sobie życia i w dużym stopniu pomaga znaleźć trop tej wymykającej się nam nadziei. I ja myślę, że tak mógł powiedzieć jedynie artysta, którego malarstwo rozpięte jest na ramionach miłości niebiańskiej i miłości ziemskiej. Ten cytat Tadeusza Różewicza, który był przyjacielem Jerzego Nowosielskiego i który był też takim współtowarzyszem artysty w jego podróży i filozoficznej, i życiowej, tak naprawdę mm, prowadzi nas do zaproszenia na spotkanie z wyjątkowym gościem. To wybitna krytyk i historyk sztuki, która zajmuje się sztuką polską dziewiętnastego i dwudziestego wieku.
Ikona ma służyć modlitwie. Jej miejsce jest w świątyni, ewentualnie w domu dla dewocji prywatnej. I robił wyjątek tylko w kilku przypadkach, było kilka takich wystaw i to zawsze była ikona i abstrakcja. Właśnie w takim towarzystwie, bo profesor uważał, że te dwie, te dwa języki mówienia o sztuce mają bardzo wiele wspólnego. Ja będę o tym mówić więcej jutro podczas wykładu o godzinie osiemnastej. Zapraszam serdecznie. Natomiast dzisiaj chciałam powiedzieć o tym Nowosielskim, który łączy, bo on łączył nie tylko abstrakcję z figuracją. On łączył bardzo wiele talentów. Był, to już było powiedziane, był wybitnym myślicielem, teologiem.
Nie ma wielu teologów w historii polskiego Kościoła tej klasy, także czytajmy Nowosielskiego. Łączył narodowości łemkowską i polską i także y, miał od strony matki korzenie austriackie. Łączył figurację z abstrakcją, już powiedziałam, ale łączył przede wszystkim wyznania. Był chrześcijaninem, przez pewien czas wiernym Kościoła grecko-katolickiego, wychowankiem ojców pijarów, więc kontakt z Kościołem łacińskim także, parafianinem parafii krakowskiej prawosławnej. Także przerzucał kładkę nad tymi wszystkimi pęknięciami chrześcijaństwa, rozdarciem współczesnego człowieka. Potrafił to robić. I kiedy y, zaczęliśmy przygotowywać razem z Bogusiem Sonikiem, z posłem na Sejm y, R P i, i moim przyjacielem ten wniosek do Sejmu, y, aby Sejm przegłosował y, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci rokiem Nowosielskiego, to właśnie kładliśmy nacisk na to, że to jest ktoś, kto łączy i pomyśleliśmy, że także ten trudny czas, czas wojny na Ukrainie, to jest moment, kiedy wszystkie oczy Europy są skierowane w tamtą stronę i że to jest dobry moment, żeby wytłumaczyć wszystkie różnice i, i wszystkie punkty wspólne między historią naszych dwóch narodów i że Nowosielski jest wspaniałym y, takim emblematem naszej wspólnej historii, naszych wspólnych y, dziejów i, i jest, jest nadzieją na to, żeby wytyczyć jakiś, jakąś ścieżkę na przyszłość, która by budowała tożsamość tej części Europy. Także o tym wszystkim mówił Boguś Sonik w Sejmie i przygotowałam mu też taką krótką prezentację. I proszę Państwa, po raz pierwszy w historii polskiego Sejmu na tablicy sejmowej, tam gdzie są te wszystkie nieszczęsne głosowania, spory i, i, i odwołania i te wszystkie zamieszania sejmowe, po raz pierwszy wyświetlano zdjęcia sztuki współczesnej.